Dzień dobry, nazywam się Karolina Król. Dziś z Pozarządowcem TV gościmy w Jegłowniku. Wszystko to za sprawą Koła Gospodyń Wiejskich Żuławianki, o którym opowiedziała Magdalena Madeja, przewodnicząca. Koła Gospodyń Wiejskich zyskują coraz większą popularność. Dlaczego Pani zdaniem tak się dzieje?
Dlatego, że Koła Gospodyń Wiejskich jest to grupa osób, która się zrzesza po to, żeby działać na rzecz społeczności lokalnej, całej swojej gminy, a nawet powiatu, w którym zamieszkują. Jest to możliwość poznawania dużo wspaniałych ludzi, podejmowania się wielu ciekawych i rozwijających inicjatyw i przy tym jest to świetna zabawa.
Proszę opowiedzieć o Waszym kole, o Żuławiankach. Dlaczego powstałyście, kiedy?
Powstałyśmy rok temu, dokładnie w lipcu 2022 roku. Pomysłodawcą byłam ja, ale wynikało to też z tego, że zauważyłam, że jest taka potrzeba wśród społeczności, żeby coś się działo, żebyśmy mogli wszyscy razem coś zrobić dla naszej społeczności, dla naszego Jegłownika. W związku z powyższym postanowiliśmy, że bierzemy sprawy w swoje ręce i działamy na rzecz społeczności lokalnej. Tak też powstało nasze Koło Gospodyń Wiejskich Żuławianki w Jegłowniku.
Czym się zajmujecie? Jakie sukcesy do tej pory udało się osiągnąć?
Zajmujemy się wszystkim. Od pomocy, wspierania osób w kryzysie bezdomności, osób potrzebujących, po organizację różnych inicjatyw dla społeczności lokalnej, ubieranie choinki, przedświąteczne jakieś wyzwania i spotkania, spotkania z seniorami, danie wspólnych chwil, za nami pierwsza edycja oraz program pilotażowy, udział w dożynkach, różnych programach kulinarnych, w tym też wystąpienie w telewizji polskiej Kulinarne Potyczki, gdzie wystąpiłyśmy z naszymi daniami i uwielbiamy gotować, uwielbiamy rękodzieło, zajmujemy się wszystkim.
Przed jakimi wyzwaniami stoicie teraz?
Przed nami wyzwanie, dotyczy to konkursu Kubek, Dzbanek czy Makatka, organizowany przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Szykujemy swoją pracę, która będzie pracą konkursową, ale nie mogę udzielić na ten moment rąbka tajemnicy, a także mam nadzieję udział w drugiej edycji programu Danie Wspólnych Chwil organizowane przez Fundację Biedronki. Jest to program dedykowany seniorom właśnie z wiejskich terenów.
Co Wam daje uczestnictwo w tych działaniach koła?
Przede wszystkim możliwość jednoczenia się, bycia ze sobą, radość, rozwój pasji. Każdy z nas ma jakieś swoje zdolności. Jedna osoba uczy drugą i tak ciągniemy się wszyscy nawzajem, tworząc naprawdę świetną rodzinę w tej naszej małej ojczyźnie, Jegłownik.
I ostatnie pytanie. Co Wam daje ta sformalizowana grupa, którą jest koło?
Sformalizowana grupa nasza daje nam możliwości pozyskiwania środków finansowych z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. To przede wszystkim jest to duże wsparcie finansowe na rozwój koła, a także możliwości udziału w różnych konkursach jako formalna grupa. Tutaj też możemy się pochwalić, że jako sformalizowana grupa dostałyśmy wyróżnienie za działalność na rzecz społeczności Jegłownik ze Starostwa Elbląskiego i to był konkurs Wieś z inicjatywą i tylko jako grupa formalna mogliśmy złożyć taki wniosek.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję. I co, zachęcam wszystkich do włączania się do kół gospodyń wiejskich.